Panie Jezu, utajony w Najświętszym Sakramencie, pragniemy klękać przed Tobą w tę pierwszą sobotę miesiąca i wynagradzać za grzechy popełnione wobec niepokalanego serca Twojej i naszej Matki Maryi. Pragniemy rozważać, zachęceni słowami Matki Bożej, jedną z tajemnic Różańca Świętego, które mówią o Tobie. Prosimy Cię, Boże, żebyś dawał nam swojego ducha teraz na ten czas modlitwy, abyśmy mogli się z Tobą spotkać, abyśmy mogli się z Tobą zjednoczyć. Zechciejmy w tym czasie paschalnym pochylić się nad pierwszą tajemnicą chwalebną, to jest zmartwychwstania. Jest ciekawą rzeczą, myślę, że większość z nas jesteśmy wychowywani w tym klimacie, że rodzimy się już, uczymy się od dziecka, że ktoś taki jak Pan Jezus był, że ktoś taki jak Jezus stał się człowiekiem, że Bóg stał się człowiekiem, że urodził się w Betlejem, potem wiemy o tym, że nauczał, że umarł na krzyżu i zmartwychwstał. I to, można powiedzieć, wysysamy z mlekiem matki. I Bogu niech będą dzięki. Dobrze, że od samego naszego narodzenia, dzieciństwa, jeżeli jest nam przekazywana wiara, to jest również przekazywana wiara w zmartwychwstanie. Ale kiedy czytamy opisy ewangeliczne, to widzimy, że dla uczniów Jezusa Chrystusa, dla tych, którzy za Nim kroczyli, to wcale nie było takie oczywiste. Widzimy, jak słyszymy to w Ewangelii, Pan Jezus przychodzi i wyrzuca również uczniom fakt, że inni widzieli Go zmartwychwstałego, uczniowie jeszcze Go nie widzieli i nie chcieli wierzyć. Nie chcieli wierzyć tym, którzy przychodzą i mówią, mówicie co, Jezus zmartwychwstał, że fakt pustego grobu nie jest równoznaczny z faktem zmartwychwstania. Pusty grób mówi o tym, że nie ma w nim nieboszczyka, że grób jest pusty, a nie to, że nieboszczyk zmartwychwstał. Ponieważ trupa można przenieść w inne miejsce.
I myślę, że jest nam potrzeba takiego zadziwienia i zdumienia tajemnicą zmartwychwstania. Dlaczego? Bo ona wnosi, może wnosić właśnie nową jakość do nowego życia. Bo co to znaczy, że Jezus Chrystus zmartwychwstał? To znaczy, że to wszystko, o czym mówił i co pokazał, ostatecznie jest prawdą. Czyli, że ostatecznie prawdą również jest Jego krzyż. Czyli odpowiedź, jaką Bóg daje na przemoc, odpowiedź, jaką Bóg daje na niesprawiedliwość, odpowiedź, jaką Bóg daje na całe zło. I zobaczcie, z tym świat dzisiaj nie chce się zgodzić. Dzisiaj, jeżeli stajemy wobec zła, to ludzie, którzy nie wierzą w Boga, chcieliby może w Niego uwierzyć, przychodzą i mówią, to dlaczego Bóg tych problemów nie rozwiąże? Bo co to oznaczałoby rozwiązać problem? To oznaczałoby ostatecznie to zło zniszczyć, ale przemocą. Jeżeli jest jakiś konflikt, należy agresora zabić. I wtedy mamy problem rozwiązany. A ktoś, kto nas atakował, jest zabity, nie żyje, w związku z tym dalej nas nie atakuje. Jeżeli są jakieś trudności, należałoby je rozwiązać. Tymczasem odpowiedzią Boga, którą przynosi, i to jest bardzo konkretna odpowiedź, jest Jego krzyż. Jest to, że za wroga można umrzeć, że życie można oddać, aby je zyskać. Że tę drogę pokazuje nam nasz Pan Jezus Chrystus, mówiąc, że to właśnie jest droga do zbawienia, że to jest droga, która może być drogą, drogą wolności. I dlaczego właśnie zmartwychwstanie dopiero uwiarygadnia krzyż? Bo krzyż sam w sobie nie jest niczym pięknym, nie jest niczym chwalebnym, nie jest niczym zasługującym. My dobrze pamiętamy, że była to kara dla złoczyńców. I zobaczcie, tak wielu z nich umarło na krzyżach wcześniej i nie dokonało się żadne zbawienie. Bo, bo to było odbieranie, chciałoby się powiedzieć w cudzysłowie, sprawiedliwości, którą nakładało na nich państwo za niesprawiedliwe i nieuczciwe życie. Ale dopiero kiedy przychodzi Jezus Chrystus, który jako niewinny oddaje swoje życie, zostaje zamordowany na krzyżu i zmartwychwstaje, to wtedy od tego momentu dopiero okazuje się, że oddawanie życia, nawet jeżeli będzie wiązało się z cierpieniem, a nawet śmiercią, bo to są takie mocne i poważne słowa, ale myślę, że trzeba je też od czasu do czasu wypowiadać również wobec nas, że nasi bracia chrześcijanie oddają życie za wiarę dzisiaj, w dwudziestym pierwszym wieku.
Może nie ma, nie, może jeszcze nie, nie dzieje się to w Europie, choć już też w Europie słyszeliśmy przecież o zamordowanych osobach w kościołach, jak to miało miejsce parę lat temu we Francji, kiedy pewnemu człowiekowi w kościele poderżnięto gardło. gardło. Dlaczego? Właśnie dlatego, że był uczniem Jezusa Chrystusa. Ale w Azji, w innych częściach świata niestety nasi bracia chrześcijanie są maltretowani, masakrowani i mordowani właśnie za wiarę, właśnie za wiarę. I teraz co, co przynosi nam Jezus Chrystus? Jezus Chrystus przynosi nam zbawienie, że nie chodzi o to, abyśmy teraz przeżyli to życie ze spuszczoną głową, <laughs> smutni i mówiąc, że, że, że po prostu musimy przyjmować to, to wszystko, co przychodzi. Nie, to nie w takim kluczu. Możemy to przyjmować, jeżeli chcemy, właśnie w duchu miłości Jezusa Chrystusa. A do tego jesteśmy zdolni tylko wtedy, kiedy doświadczymy zmartwychwstania. I to jest ten klucz, że jesteśmy zaproszeni, żeby wchodzić w tę tajemnicę zmartwychwstania, prosząc Pana Boga, aby, aby dawał nam żyć zmartwychwstaniem. Co to znaczy być świadkiem zmartwychwstania? Świadek zmartwychwstania <laughs> to nie polega to na tym, że to jest człowiek, który i mówi, wiesz co, spotkałem Jezusa i On żyje, widziałem Go, nie wiem, podałem Mu rękę, zobaczyłem, że, że, że tam są ślady gwoździ, chciałoby się powiedzieć wzorem świętego Tomasza, włożyłem rękę do, do jego boku. To nie są świadkowie zmartwychwstania. Świadkami zmartwychwstania są ci, którzy spotkawszy Jezusa, pozwolili się Jemu przemienić. Przemienić. I jest potrzeba świadków zmartwychwstania. To tak samo chciałoby się powiedzieć, chrześcijanami nie są tylko ludzie, którzy są ochrzczeni, albo ci, którzy chodzą do kościoła. Chciałoby się powiedzieć, to już i tak w ogóle niewielu z ochrzczonych chodzi do kościoła. I jeszcze tych, może nie wszystkich, możemy nazywać chrześcijanami? Tak, bo chrześcijanin to nie jest człowiek, który chodzi do kościoła, tylko to jest człowiek, który wierzy w Boga i ta wiara przekłada się na jego życie. I jeżeli chodzenie do kościoła przekłada się na to życie, to Bogu niech będą dzięki. Bo ktoś może latami chodzić do kościoła, a w ogóle w jego życiu nie widać postaw miłości Jezusa Chrystusa. Nie widać przebaczenia. Nie wiem, przychodzi do kościoła, prawda, a, a, jest, a jest człowiekiem pełnym przemocy. Ja pamiętam taką sytuację, kiedy, która, która właśnie dała mi wiele do myślenia odnośnie do, do mnie, mnie samego. Przyszedłem do, do kościoła na adorację i klęczałem w takiej małej kaplicy, no i przede mną st- klęczała starsza osoba, modląc się. No i weszło dwojga młodych ludzi.
Nie wiem po co, bo nie do końca się zachowywali tak, jak należy się zachować w kaplicy adoracji. Gdzieś tam gadali między sobą, chichotali się. No, niestosowne, niestosowne zachowanie, które powinno być w miejscu, gdzie przychodzimy adorować naszego Pana Jezusa Chrystusa. To prawda. Ale pamiętam, jak ta osoba, która tam była na adoracji, odwróciła się i z jaką złością i nienawiścią zbeształa tych dwójkę młodych ludzi. I myślę sobie, owszem, oni się nieodpowiednio zachowują, zgadzam się, ale w ten sposób, w jakim im się zwraca uwagę, to bynajmniej nie jest to sposób, który na, chciałby powiedzieć, zobaczcie, tu przed wami jest ktoś, kto was bardzo kocha. Prawda? Tu przed wami jest ktoś, kto was bardzo kocha, Jezus Chrystus, dlatego ja z pełnią nienawiści teraz was zbesztam, ponieważ się źle zachowujecie. Prawda? Że właśnie ta nasza obecność w Kościele jest zaproszeniem, abyśmy prosili Pana, aby przemieniał nasze serca, abyśmy potem mieli miłość w stosunku do drugich, jedni względem drugich. Jest niemożliwe jest mieć miłość do drugiego człowieka bez pomocy Pana Boga, bo nasze siły są limitowane, bo mamy pewien, pewne granice, których nie wytrzymujemy. Ktoś nadepnie nam ościsk, na odcisk, raz, drugi, trzeci. Przegryziemy zęby, jesteśmy dobrze wychowani, chcemy zachować twarz i uśmiech, żeby kogoś nie urazić. Ale przychodzi moment, kiedy nasza cierpliwość się kończy. I właśnie tutaj może objawić się dopiero moc Jezusa Chrystusa. I tutaj może objawić się moc zmartwychwstania. Że tajemnica krzyża wyjaśnia się dopiero w tajemnicy zmartwychwstania. Że bez tajemnicy zmartwychwstania sam krzyż jest przekleństwem, jest utrapieniem i jest rzeczą straszną. A właśnie w tajemnicy zmartwychwstania okazuje się, że krzyż może być rzeczywistością chwalebną. I dlatego chcemy zawieszać krzyże w naszych domach, dla, dlatego mamy je zawieszone na, na piersi, nosimy właśnie jako znak, że krzyż nie musi być, końcem krzyża nie jest śmierć, ale że końcem krzyża właśnie jest zmartwychwstanie. I daj Boże, żeby Pan Bóg dawał nam tę łaskę, abyśmy chcieli otwierać się na Jego obecność, abyśmy pozwalali, aby On nas przemieniał, żeby inni patrząc na nas mogli zobaczyć właśnie Jezusa Chrystusa zmartwychwstałego. Właśnie to nie polega na tym, że przychodzi jakiś człowiek i coś nam powie, ale że my będziemy o tym świadczyć. Miłością, gotowością do przebaczenia, gotowością umierania za drugiego człowieka. Na szczęście chrześcijaństwo nie jest moralizatorstwem, a dobrą nowiną. Dlatego módlmy się, aby Pan Bóg dawał nam swojego Ducha Świętego. Bo tylko otwarci, pełni Ducha Świętego możemy przyjmować Jego dar, Jego samego i możemy dzielić się tym z innymi. I o to również chciejmy modlić się modlitwą różańcową.